Na Wenus to też jest, mówi się o, że Wenus no, ma jakieś tam jądro w środku, jest, jest bardziej wystygnięta. Niby jest bardziej gorąca na powierzchni, ale jest bardziej wystygnięta w środku i przez jest
Mhm. No ona jest jednak mniejsza, nie? Mimo wszystko i tak naprawdę okazuje się, że
no dziewięćdziesiąt pięć procent tam jest.
ale to już wystarcza do tego, żeby to stygnięcie zachodziło dużo szybciej, nie?
Tam jest, tam jest inna sprawa, bo nawet jeśli jest jądro podobnej wielkości co na Ziemi, to przez fakt, gener- bo, bo teraz chciałbym też o, o tym, o tym polu magnetycznym, które jest dosyć ważne.
Mhm.
Bo Wenus, jak się okazuje, ma pole magnetyczne, no nieporównanie słabsze od ziemskiego, ale to pole magnetyczne jest związane z zupełnie innymi mechanizmami niż na Ziemi. Bo na Ziemi jest to jakby wzajemny ruch tych rozgrzanych i naładowanych elektrycznie elementów związanych z jądrem. Czyli to jądro ciekłe i jądro stałe, one mają pewne tam prędkości rotacji.
Mhm.
Te ładunki elektryczne jakby tworzą gigantyczne prądy, a wiadomo, że prąd, płynący prąd jest źródłem pola magnetycznego. I to jest tam, tam jest taki model, który się nazywa modelem dynamo, który powoduje, że powstaje pole magnetyczne i ono jest całkiem, całkiem spore wewnątrz Ziemi.
Mhm.
No a jego ślad jest też na powierzchni i poza Ziemią, tak? Te, te linie sił tam takie jak wokół magnesu zwykłego y, możemy sobie wyobrazić, one są i one są taką ochroną dla Ziemi. Natomiast w przypadku Wenus wiatr słoneczny jest dużo bardziej e, gęsty e, na tych odległościach, w jakich krąży wokół Słońca Wenus.
Mhm.
Dużo tego wiatru słonecznego dostaje się bezpośrednio do atmosfery. I ten wiatr słoneczny powoduje, że coś takiego jak ziemska jonosfera jest zdecydowanie bardziej grube, tak?
Mhm.
I, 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 i potężne.
Czyli takie mamy troszeczkę ciekawe sprzężenie, nie? Bo zobacz, wiatr słoneczny, który de facto wydmuchuje atmosferę i ma tendencję do tego, żeby uderzać w cząstki atmosfery i wybijać je gdzieś w przestrzeń kosmiczną, wzbudza jednocześnie pole magnetyczne na tyle, że chroni ono trochę przed tym wiatrem słonecznym.
Tak? Tak. No bo, no bo ten wiatr słoneczny jakby wciąż zasila w tych słabych, przez te słabe bieguny skuteczniej, dużo skuteczniej zasila ten, te prądy jonosferyczne, które gdzieś tam krążą w atmosferze, w atmosferze wenusjańskiej, a te z kolei prądy wzbudzają pole magnetyczne i to jest taki, taki mechanizm takiego właśnie samonapędzającego się yy,
Mhm.
Dynama magnetycznego.
Dynama, tak. Tak, bo to też jest, to też jest generalnie dynamo. Bo tutaj, no myślę, że powinienem to wtrącić, bo yy, tak dla, dla jasności, żeby było wiadomo, tak, że pole magnetyczne samo z siebie nie istnieje. Nie ma czegoś takiego jak cząstka, jak, jak magnetyzm cząstki, tak, taki, taka cecha. Cecha zwana magnetyzmem yy, bierze się z faktu, że istnieje coś, co nazywamy momentem magnetycznym, a ów moment magnetyczny wzbudzany jest przez ruch ładunków elektrycznych.
Mhm.
Więc fundamentalną cechą yy, materii jest ładunek elektryczny, który każda cząstka, no znaczy generalnie tak, generalnie atomy, bo to jest na, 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 na poziomie atomowym, posiadają jądra, które są naładowane dodatnio i ich ładunek przez fakt, że tam jakaś dynamika jest i poruszają się te, te protony, chociażby kręcą wokół własnej osi, w bardzo takim uproszczeniu, tak mówiąc, wzbudzają też ów moment, ten wektor momentu magnetycznego, ale też elektrony na kolejnych orbitalach poprzez ruch.
Każda cząstka ma jakiś ładunek elektryczny, albo nie ma. Niektóre nie mają. Mhm.
Nawet jeden ładunek elektryczny, który się porusza, znowu to jest takie duże uproszczenie, w takim borowskim modelu, jeden ładunek, który się porusza, już tworzy prąd, który wzbudza powstanie pola magnetycznego. Bo to właśnie ładunki elektryczne w czasie ruchu wzbudzają pole magnetyczne. Tam są różne reguły związane z tym, jak to pole magnetyczne powstaje. Więc magnesy naturalne powstają wówczas, gdy te takie momenciki magnetyczne dla całego atomu powodują, że ten atom jest magnetycznie nieobojętny, a dla całej substancji, gdy mamy tych atomów dużo i te wektory są ze sobą w jakiejś korelacji, że się dodają.
Mhm.
Wtedy mamy substancję, którą nazywamy magnesem, czy to naturalnym, czy jakimś tam sztucznie stworzonym. Natomiast my znacznie częściej w technice, w elektromechanice wykorzystujemy fakt, że to prąd płynący powoduje powstanie pola magnetycznego i my to pole magnetyczne wytwarzamy, tworząc coś, co nazywamy elektromagnesem, albo wykorzystując ten fakt w pewnych jakby elementach elektromechanicznych czy elektronicznych poprzez indukcję elektromagnetyczną.
Możemy włączyć prąd i nagle elektromagnes na końcu dźwigu przyciąga nam samochód, który potem wrzucamy do prasy.
Tak, ale to jest, to jest dużo prostsze. Możemy, możemy wziąć dwa przewody, dwa przewody, przez które płynie prąd i w zależności od kierunków płynięcia prądu one będą, staną się magnesami i będą albo tak jak dwa magnesy, każdy zna te doświadczenia, będą się albo odpychać, albo przyciągać.
Mhm.
Także w ten sposób to, w ten sposób to działa, w ten sposób to jest. No i wracając właśnie na Wenus, na Ziemi mamy taką sytuację, że ten prąd płynie w środku, Jest na tyle silny, że generuje silne pole magnetyczne.
Mhm.
Na, na, na Jowiszu w środku jeszcze silniejsze jest, bo tam wskutek ciśnienia wodór przechodzi w stan taki zjonizowany, czyli wodór tak naprawdę nie jest wodorem, tylko mieszaniną dodatnich i ujemnych ładunków elektrycznych i wzbudza gigantyczne pole magnetyczne. Dlatego Jowisz jest takim przykładem gigantycznego, horrendalnego pola magnetycznego.
Mhm.
Ziemia ma całkiem solidne pole magnetyczne, a na Wenus dzieje się to samo, ale w atmosferze.
Mhm.
No i, i właśnie, i właśnie, i właśnie tyle.
Taka jest różnica.
E, także kilku astronomów, to do tych satelitów teraz wrócimy, bo jest ta planetoida dwa tysiące dwa V E sześćdziesiąt osiem, tak się nazywa.
Piękne imię.
Tak. Nie wiem, czy jest duża, czy mała, nie, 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 nie sprawdzałem, ale, ale jest tam w jakimś... Tworzy nieformalny związek z Wenus. Tak, także tak jest. Giovanni Cassini obserwował Wenus i stwierdził, że ma księżyc. No ale Cassini, to wiesz, on znany był z tego, że miał przerwy.
No tak.
I zaobserwował przerwę Cassiniego.
Cassiniego.
<laughs> No i mówi, obserwuję, przerwa. <laughs> A ktoś zanotował, przerwa Cassiniego. No i tak się...
Oczywiście chodzi o przerwę w pierścieniach Saturna.
Tak, tak. <laughs> Nie, no tak sobie tutaj...
Kazimierz Przerwa Tetmajer.
To stał Kazimierz, nic, Tetmajer, tak?
Dokładnie.